Cześć, z tej strony B jeden dwa trzy, witam was w kolejnym odcinku z serii Poezja Widzów i w kolejnej części poświęconej opowiadaniu Naukowida pod tytułem Iron Steam. E, mamy tutaj rozdział drugi. W poprzednim odcinku zapomniałem jeszcze dodać tego, że... Znaczy domyśliłem się, że to są pewnie dwie różne postaci, bo... E, ale tak właśnie tak było to napisane, że sugerowało, jakby to był ten bohater, który wyszedł. A teraz tak przejrzałem e, kilka pierwszych zdań i chyba to jest jednak dwóch oddzielnych bohaterów, przynajmniej tak powinno być. A dobra, zacznijmy czytać. Tony obudził się tego dnia z okropnym bólem głowy, lecz prawdziwy dramat rozgrywał się ulicę dalej, na posterunku Scotland Yardu. Arthur miał ostatnio zbyt wiele rzeczy na głowie, a do tego wydarzenia ostatniej nocy. Arthur przeklinał siebie, tego stwora i cały świat. A najbardziej ten poranek, gdy siedział w celi na Scotland Yardzie. Detektywa siedzi przed nim i tylko obserwuje. Arthur coraz bardziej się irytuje. Czego pan chce? Krzyczy na Artura. Chcę się dowiedzieć, co naprawdę się wczoraj wydarzyło. Ile razy mam powtarzać? Wybacz, ale nie wierzę w wielkiego stalowego człowieka z płonącym sercem i metalicznym głosem. Cały czas spokojnie mówi detektyw. To była prawda, krzyczy Artur. Dobrze, w takim razie opisz wygląd tego człowieka. Nie wiedziałem dobrze, ale miał na głowie cylinder, monokl na lewym oku i płonące serce i odchodzące od niego rury i cały był ze stali i świecił i świecił i... Wystarczy, ucina detektyw. Odprowadźcie go. Policjanci odprowadzają zdenerwowanego Artura do celi. Po chwili inspektor przychodzi do detektywa. Co mamy zrobić, panie Light? Pyta się inspektor. Mamy tu do czynienia z ciekawą sprawą, detektyw, detektywie Light. Nie, czekaj. Nie za bardzo rozumiem, czego się ode mnie oczekuje. Ma pan złapać przestępcę, sir. Ach, przestępcę. Przestępca złapany. Arthur Downey został złapany i jakiś czas zostanie zamknięty w więzieniu. Dobrze pan wie, sir, że to nie o, nie o niego chodzi. Co? O tego magicznego człowieka z płonącym sercem? Tak, o niego. Trzeba go zamknąć. Nikt nie może zrobić czegoś takiego. Znajdźcie osoby niezamożne, lecz nie biedne, które noszą monokle. Potem napiszcie do mnie. Wystarczy? A teraz żegnam. Wychodzi i wsiada do powozu. Zdębiały inspektor chwilę stoi, po czym idzie wdrożyć polecenia detektywa. Ech, mówi Light, siedząc w dorożce. Czy oni nigdy nie zaczną sobie radzić bez mojej pomocy? Nie wiem, przyjacielu, odpowiedział mu Benedict. Ale ten człowiek z płonącym sercem to ciekawa sprawa. Ciekawi mnie tożsamość tego stwora.
Myślałem, że nie wierzysz w zabobony, magię i inne tego typu sprawy. Dobrze myślisz, ta postać jest w pełni ludzka, jeszcze bardziej tajemnicza. Ktoś jeszcze próbuje zaprowadzić w tym mieście sprawiedliwość. Postrzegasz go jako konkurencję? Nie, ale bardzo mnie ciekawi, kim on jest. Rozmawiają tak dalej, nadal jadąc w stronę domu Lighta. Wróćmy teraz do Tony'ego. Tony obudził się z dużym bólem głowy. Prawdopodobnie proteza jeszcze nie do końca współgra z jego ośrodkiem motorycznym, tłumaczył to sobie. Odkrył, że żeby móc sprawnie poruszać się na nogach, potrzebuje również laski i monokla, ponieważ jego lewe oko ucierpiało podczas tego feralnego wybuchu. Tak wystrojony rozpoczął swoją zwyczajową rutynę, czyli spacer oraz czytanie gazety. Otworzył gazetę na pierwszej stronie i czytając udał się w stronę ogrodów. Zaty- zaczytany wszedł do małego zaułku. To był największy błąd tego dnia. Ty, piękniś, dawaj kasę. Natychmiast. Usłyszał głos za sobą. Gdy się tylko odwrócił, zobaczył za sobą brudnego oprycha, jednak skutecznie od jego stroju odwracał uwagę bardzo długi i niebezpiecznie ostry sztylet. Jesteś tego pewny? Tony odpowiedział. Tak do cholery, dawaj kasę już! Dobrze, dobrze, rzucam mu portfel. A teraz cię zabiję. Nie obraź się, to nic osobistego. Oprych rzucił się na Tony'ego. Nie miał czasu uniknąć czy się zatrzymać. Wbił sztylet w samo serce. Następnie ciało upadło, a sprawca uciekł niezwłocznie z miejsca popełnienia zbrodni. Kurde, kolejny rozdział i daje on nam kolejne pytania. Zadaje on nam kolejne pytania, daje kolejne tajemnice. Mieliśmy przedstawionego głównego bohatera Tony'ego i co, on tak teraz umiera? W ogóle to, że ten bohater nazywa się Tony i ten żelazny człowiek z dziwnym sercem, to mi się od razu kojarzy z Iron Manem właśnie. Z bohaterem Marvela. Sam w, samo w ogóle te klimaty takie, e, że niby tacy, tacy dżentelmeni, taki, taki już w sumie czasy dawne dość. E, z kolei mi się kojarzy z Ligą Niezwykłych Dżentelmenów. Z takim dość ciekawym filmem, gdzie były różne postaci w sumie z różnych uniwersów i książek połączone, bo mieliśmy na przykład Kapitana Nemo, mieliśmy doktora Jekylla, mister Hyde'a i jeszcze kilka innych postaci. Tam z kolei chyba był główny antagonista taki, co chodził w żelaznej masce. Mm.
Trochę mi się też kojarzy z Sherlockiem Holmesem klimatycznie, bo nawet mieliśmy e, bohatera o imieniu Benedykt, czyli a Benedict Cumberbatch, tak? Dobrze, mam nadzieję, że dobrze to wypowiedziałem to nazwisko. Ten, co dubbingował Smauga i Saurona w Hobbicie. No to on mm, też w jakiejś wersji grał e, Sherlocka, a z kolei Watsona grał tam Martin Freeman, czyli e, chłop, który grał Bilba e, w, również w Hobbicie, w trylogii u Petera Jacksona. Mm. No i mamy też e, osobę o, imi- o nazwisku Downey, a aktor wcielający się e, właśnie w rolę Ironmana to Robert Downey junior Plus Robert Downey junior również grał Sherlocka Holmesa. Także tutaj takie po prostu uwagi z mojej strony. Mm. No mamy kolejne pytanie. No właśnie nie wiemy, co się stało z tym Tonym. Arthur trafia na posterunek Scotland Yardu. Eee, I oczywiście, no, nie ma się co dziwić, zostaje uznany za obłąkanego. Eee, gada jakieś głupoty o jakimś metalicznym człowieku. Eee, jakimś człowieku z metalu o metalicznym głosie, o płomiennym sercu, no to wiadomo, że nikt mu nie uwierzy. Każdy będzie myślał, że taki z bzdury chłopu coś się pewnie przewidziało. E, także tutaj klasycznie. Ja właśnie się zastanawiałem, czy któryś z głównych bohaterów może nie jest tym mścicielem, tym człowiekiem z żelaza, ale tu widzę, że tak jeszcze, jeszcze nie, nie jesteśmy w stanie na tym etapie odpowiedzieć praktycznie na żadne pytanie. Nawet nie wiem, czy na pytania z rozdziału pierwszego jakiekolwiek odpowiedzieliśmy. Nie, to się właściwie nakumulowało, jest więcej tych pytań. Pojawiły się kolejne. Mm, w ogóle ten rozdział jakoś mi się szybciej czytało niż ten poprzedni, bo patrząc na czas odcinka. No i właśnie mamy kolejne pytania. Jestem ciekaw, co Naukowid napisze w trzecim rozdziale. Mam nadzieję, że nie porzuci tego projektu. Bo wydaje się to dość ciekawe. Klimatycznie jest ok, tylko że jakbyś Naukowid, jakbym cię prosił, żebyś robił na przykład odstępy, tak jak Michał czy Mateusz w swoich książkach, jak masz dialogi na przykład, żeby nie było w jednym, e, no wiesz, w jednym wierszu, w jednej linijce e, tak jakby kwestii dialogowych dwóch bohaterów, czy dopisek tego, co na przykład wykonuje druga postać, drugi rozmówca, podczas gdy obok masz napisany e, kwestię dialogową tego pierwszego bohatera, bo tak, no przyznam się, że w dwóch momentach się troszkę zgubiłem i nie byłem pewien, czy, czy to ja nie popełniłem jakiegoś błędu w czytaniu, czy na przykład nie przeskoczyłem linijkę dalej i nie przeczytałem połowy z wyższego, czy połowy z niższego, albo czy nie popełniłem jakiegoś innego błędu. E, także o to bym prosił. Mm. No ale tak poza tym generalnie językowo raczej jest dość to dobrze napisane. Jest taki język e, pasujący do... No jest utrzymana ta powaga tego utworu, tak? Jest, jest to raczej okej, tak mi się wydaje przynajmniej.
No jest to historia trzymająca w napięciu, no ale zadawane cały czas są kolejne pytania, coraz więcej zagadek. Wiadomo, no najpierw trzeba wprowadzić czytelnika w, w świat e, przedstawiony, natomiast mam nadzieję, że jakoś tam sukcesywnie będziemy w przyszłych rozdziałach pewne rzeczy rozwijali, pewne wątki e, czy pewne pytania i może uzyskamy też potem odpowiedź, żeby też nie było tak, że cały czas będą pojawiały się pytania, cały czas będą nowe wątki, a kosztem tak trochę zamykania tych starych. Znaczy, no tutaj był kontynuowany akurat wątek Artura, że został napadnięty, no to oczywiście dobrze zrobił, zgłosił to wszystko na posterunek. No ale generalnie dużo się dzieje, dużo akcji jest, bo mamy też dwóch takich jakby protagonistów, mam wrażenie, bo jest Artur i jest Antony. I mamy dwie perspektywy, że tutaj mamy opis tego, co, co robił jeden bohater, co się z nim stało i mamy nagle przeskok, że tymczasem u drugiego, nie? Też dość ciekawa koncepcja, szczerze mówiąc, że mamy... Nie, nie mamy, znaczy w tych książkach, które już czytaliśmy w Poezji Widzów, mieliśmy po kilku takich głównych bohaterów, ale zazwyczaj oni się trzymali razem, albo jak był rozdział poświęcony jednej grupie czy jednemu bohaterowi, to niekoniecznie tamci pozostali się pojawiali, mogli być wspomina- wspomnieni, e, wspominani. Natomiast tutaj mamy tak, że zupełnie jest... E, znaczy, tak pewnie w pewnym momencie ta historia się spotka, spotkają ci się dwaj bohaterowie i historia się połączy w jedno, ale no rozumiem, co chce osiągnąć twórca, ale no mówię, że jest to coś nowego w poezji widzów. E, także tutaj plus dla Naukowida. E, I czy coś jeszcze chciałbym dodać? Tak trochę się zamotałem z tym, co chciałem powiedzieć, ale raczej no tak powiedziałem dzięki temu wszystko to, co chciałem przekazać i odniosłem się raczej do, do wszystkiego w tym rozdziale, także no słyszymy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że Naukowid równie ciekawe rozdziały kolejne napisze i że przede wszystkim tego projektu nie porzuci. Także trzymajcie się, zachęcam do napisania własnej opinii w komentarzu i cześć!